E A Sports, polecam. Gram sam ze sobą w Division Rivals. Odpaliłem nagrywanie, uznałem, że trzeba, trzeba to pokazać, trzeba to pokazać. Jak coś, ja gram w grze Barcelony. Yy, Teraz yy, przełączyłem mnie na przeciwnika. Nie mam jak nawet sam sterować, nie mam podpiętego drugiego pada. Ale no widać, że jestem, nie wiem. Nic nie mogę zrobić. Jedyne co to klawiaturą może, ale to nie wiem, nic się nie dzieje, jak klikam. Także strzeliłem samobója. Strzeliłem sobie już ma pięć samobójów, dalej z meczu mnie nie wyrzuciło ani nic. Yy. Inaczej go, gola strzelić nie mogę jakby. Yy, Gra chyba z bety dalej nie wyszła. Ale cóż. Warto wydawać pieniądze na FIFA, a przepraszam, nie tylko E A F C. Polecam. Ktoś się zastanawia się, czy kupić grę. Tak, zdecydowanie tak. Trzy stówy to dobra cena. O kurczę, przecież strzeliłbym sam sobie bramkę, co by było. Nie, to jest jakieś nieporozumienie po prostu. Ja nie wiem, czy przeciwnik wyszedł z meczu, bo on dał pauzę ogólnie przy jeden zero. Także albo wyszedł i po prostu gram teraz sam ze sobą, albo ma ten przeciwnik mnie za cztery, że gram sobie sam ze sobą. O, mogę we- zmianę wykonawcy zrobić, albo wezwać drugą osobę, tylko że ja nie mogę kliknąć tego. Polecam tą grę. O, wrzutka, Panajera i pół samobój. Yy, przyjemnie się. To jest żart. No więc zobaczmy, czekajmy, jak będą nagrody za ten mecz. Czy dostanę ostrzeżenie, że wszedłem z meczu, czy cokolwiek. Tak jakby ja się nie ruszam w ogóle teraz w tym meczu, czyli powinno mnie wywalić. Znaczy ja, ja jako moi zawodnicy. A jako przeciwnika zawodnicy się jak najbardziej ruszam. No, podam. Zablokuję pada. O nie. O, to zrobię tak.
pięć zero, tak jest. Nawet sobie nabić nic nie mogę, bo nie grać przeciwnikiem. Czy sobą. Kręci mnie. <laughs> Przeciwnik to zaakceptować. Chyba się mecz nie letnie. Takie odczucie jakieś. No i co, ja mam wyjść z meczu wygranego? Tak po prostu?